Ja mam pytanie do naczelnika, byłego naczelnika. Podczas ostatniego zebrania, które żeśmy mieli chyba miesiąc temu, dobrze pamiętam, padło pytanie odnośnie finansów, rozliczenia się z panem Serwotko za naszą obstawę. I padła deklaracja z, z ust naczelnika, że nie, nie zostało to jeszcze rozliczone. Czy na dzień dzisiejszy jest to rozliczone?
Nie, nie.
I druga sprawa, rozliczenie Skańskiej z drzewami. Czy to jest rozliczone? Bo też było coś mówione, że nie była praca skończona, nie jest to rozliczone. Nie wiemy, na ile ta praca została y, zrobiona, w ilu procentach, czy, czy, czy w ogóle zakończona, czy, czy, czy jeszcze będziemy musieli to zrealizować.
No już odpowiadam. Pierwsze rozliczenie jest niezakończone, dlatego że osoba, przepraszam, firma, instytucja, która, na którą wystawiała, była wystawiona faktura, już nie istnieje. I tutaj jest problem.
Hmm.
A druga, z rozliczenie ze Skanską, pieniądze są już zaksięgowane na koncie straży.
A, dziękuję.
A ile było za to Skańskie? Ile tam było? Ile?
Tysiąc.
Ile?
No trzeba by zobaczyć w wyciągu.
No no, no to, to właśnie się pytamy, dlaczego, dlatego ile tam jest w tej Skańskiej.
Mogę zabrać głos?
Znaczy to jest czy chodzi o drzewa, czy coś dalej będzie?
Poczekaj, no ile jeszcze? Odpowie nam ktoś ile?
Chyba nie wiem, czy, czy tam się
Ale co, stan konta mam się teraz
Nie, za Skań, za te drzewa ile było, nie?
tysiąc dwieście złotych?
O to chodzi.
Nie wiem, trzeba zobaczyć.
Ale to jest na naszym koncie już?
Tak.
Przela kiedy to było przelane?
Nie, to jeszcze w tamtym roku było.
W tamtym roku, tak.
No tak, ale kiedy? No.
Grudzień. To trzeba by z...
Dobrze.
wyciąg z konta i tam przeczytać.
To do teraz mieli się jeszcze tam kontaktować, ale...
Ale to był rachunek wystawiony za to, czy na przelew opłata?
Nie, nie, to jako darowizna.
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 Dobrze, macie odpowiedź na to pytanie, teraz przechodzimy do następnego. Proszę.
Znaczy ja bym chciał tutaj odnośnie tych pytań. Mariusz, ja będąc w zarządzie, nie wiem, do października bodajże, nie padło żadne, żadna uchwała na zarządzie odnośnie straży w stosunku sponsorowania dla przedszkola. Z tego co wiem, pan Serwotko z jednej obstawy, <clears throat> nie określił mi się do końca, czy to jest osiemset czy tysiąc złotych, prawdopodobnie osiemset złotych, zostało niezapłacone dla nas w zamian za sponsoring Dzień Dziecka przedszkola. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, dla, dla innej grupy przedszkola.
Nie przedszkola, jednej grupy przedszkola. To jest różnica.
To jest potwierdzone z dwóch źródeł, także jeżeli będzie ten, będzie ktoś tutaj sobie życzył, powiemy kto, co i jak.
To jest różnica.
Druga bardzo ważna rzecz.
Zadawaliśmy pytania, ja to zadawałem na zarządzie i później padło pytanie tutaj na dwudziestego ósmego listopada na tym zebraniu. Co z drzewami dla Skańskiej? Jeszcze nieskończone, jesteśmy podwykonawcą. Mariusz, faktura numer zero zero siedemdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące trzynasty rok, wystawiona czternastego listopada dwa tysiące trzynastego roku na sumę siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt cztery grosze wpłynęła na konto firma F H U Rabmet Mariusz Szarmach.
No a co to ma do rzeczy?
No ma dużo do rzeczy, bo podnośnik wyjeżdżał i pieniądze, ty bynajmniej mnie i Piotra, bo ja to się czuję oszukany, na zarządzie powiedziałeś, że pieniądze wpływają w pełni na konto jednostki.
No podnośnik. Wszystko dla straży.
Dobrze, to...
No zresztą jeszcze na zebraniu, to dwudziestego ósmego było mówione.
A, a te pieniądze wpłynęły na twoje konto.
Nie, nie, absolutnie.
Na twoje konto.
Nie, nie, słuchaj,
No jest, to jest, ale...
Słuchajcie, dobrze, dobrze.
ma, jest tutaj numer telefonu, słuchaj, jest tutaj numer telefonu do pana Bartłomieja Bielskiego, który wszystko to uzgadniał, bo ja zadałem proste pytanie, czy pan jest w stosunku straży rozliczony?
Dobra, dokończ.
Tak, ja jestem ze straży rozliczony, przelałem na to konto pieniądze. Tu jest ten, tu jest wszystkie dane z faktury.
Dobrze.
A na straż nic nie było przelane. Z tej firmy.
I tak samo z przedszkolem pan Serwotka powiedział, że fajny gest, no straż zasponsorowała pieniądze, ja mówię, halo, no myśmy powinni szukać sponsorów, a nie my sponsorować, bo my nie mamy stałego źródła dochodu, nie? No, myślę, że to coś nie halo. Będę, ja będąc w zarządzie o tym nic nie wiedziałem. A byłem praktycznie na każdym zarządzie, tak samo i Piotr. Muszę tu się wypowiedzieć w jego imieniu, no bo niestety wyjazd na narty miał zaplanowany dwa czy trzy miesiące wcześniej i nie mógł tutaj być. Ja bym prosił tutaj o dość szczegółowe wyjaśnienie, Mariusz.
Ale to jeszcze słowo do tego, bo to jeszcze to nie wszystko, że pan Serwotko powiedział, tylko że jeszcze pani dyrektorka przedszkola potwierdziła, że tam, gdzie chodzi niestety Mariusz Róża Szarmach, ta grupa, tam zostało rozliczone między tobą a panem Serwotko, nie?
Dobrze. Będziecie mieli dostęp do...
Nie, nie, to, to, to że żaden dostęp, to, to trzeba to już wyjaśnić trzeba, nie?
Mariusz, ja jeszcze my, my nie chcemy żadnego dostępu, my chcemy tylko prawdy, bo był, padło pytanie, że mamy jako straż, mamy do ścięcia trzydzieści, nie, nie będę mówił, tu nie chcę oszukiwać, za czterysta parę złotych.
No nie chcemy.
Grzegorz skorygował tą sumę za trzysta, bo było coś za drogo. No czyli ja już abstrahuję od tego dwadzieścia drzew. dwadzieścia drzew po trzysta złotych, sześć tysięcy, no ale rachunek jest na osiem tysięcy. I te pieniądze rzekomo miały wpłynąć na konto straży. Ty mnie zapewniałeś o tym.
No i mieli strażacy jeździć, a jeździło...
I Piotr.
Kto jeździł?
No to wiesz, no to no dla mnie no to chwała za to, no mogli, mogli jeździć jedna osoba, a niech pieniądze wpływają na konto straży.
Kto jeździł na te drzewko? Przede wszystkim, kto jeździł?
No nie ma problemu, jeżeli ktoś chce całą robotę za wszystkich zrobić, jak okej, ale pieniądze niech trafią tam, gdzie mają trafić. Ale my nie jesteśmy jednostką, żebyśmy kogoś sponsorowali na zewnątrz, bo jeżeli tak, no to ja potrzebuję jutro tester za trzydzieści tysięcy diagnostyczny i składam dzisiaj wniosek, żeby straż mi zasponsorowała.
Ale chodzi i o sam podnośnik. Było mówione na zebraniu pana burmistrza, tam w lutym, jak pamiętam, czy kiedyś, czy tam w marcu, że ten podnośnik ma być zgłaszany za każdy jeden wyjazd, gdzie jest gospodarczy wyjazd. No niestety. Inni, inni to zgłaszają, inni nie zgłaszają i on chodzi jak sobie chce, gdzie chce i robi co chce jeszcze na dodatek, ten podnośnik. I teraz jak tu druh Stagarski mówi, że takie coś wyszło. Z tego, co przecież mówił na zebraniu, przecież mówiły, że drzewa są nieskończone, będą rozliczone, aż będzie skończone, na straż.
A tu o, tu się wychodzi jednak coś innego.
Kierownik, kierownik Skańskiej zarzekł się, że wszystko jest skończone.
Że wszystko skończone i to dawno już, w listopadzie tak było.
A przelew został zrealizowany szóstego grudnia tego roku, bierze poprzedniego roku.
Na twoje konto. No, siedem tysięcy, osiem tysięcy.
No dobrze, no czekam, kiedy będzie mi pozwolę.
No słuchaj.
To dajcie, dajcie się powiedzieć, panie Proszę. Dajcie tutaj
Już, tak?
No.
E, to, że prowadzę działalność gospodarczą, to nie jest żadna tajemnica i nikt, nie, nikt mi nie, nie zabroni e, brania udziału, e, zgłaszania chęci w pracy, to zresztą to nie jest żadna tajemnica, e, są adekwatne do, e, do kosztów, jakie poniosła nasza jednostka. A to, a słuchaj,
No halo, ale, ale, pieniądze, ale pieniądze miały za całe drzewa. Ty zapewniałeś nas jako za, mnie jako ówczesnego
Za wszystkie drzewa.
dobrze, skoro,
wiceprezesa, że pieniądze w całej kwocie przechodzą na ten.
To nie, że pół na pół miały iść przecież. No, na straż przechodzą.
dobrze,
Mariusz, myśmy, ja jeszcze ci wejdę słowo, po to było to zebranie, moim zdaniem, dwudziestego ósmego listopada, żeby tak zwane brudy wszystkie wybrać. Ale się nie dało, bo ty powiedziałeś, że to nie jest skończone. dwudziestego ósmego listopada było nasze zebranie, które ty zorganizowałeś, a dwudziestego pierwszego listopada, przepraszam, czternastego listopada firma Skańska już wystawi, wy się wystawili rachunek na firmie Skańskiej, czyli już było ile? trzynaście dni po terminie zakończenia, a ty cały czas twierdziłeś, że jeszcze drzewa nie są zrobione, bo to, bo tamto.
Że to nie skończone. Szóstego przelewu.
Kierownik Bielski zarzeka się, powiedział, że jeżeli, jeżeli będzie taka potrzeba, można zadzwonić, on wypowie się w tym temacie.
dobrze, a y, w takim razie co z tymi drzewami, które do dziś stoją oznaczone jeszcze?
A to nas nie interesuje, które drzewa.
No, ja według mnie, skoro jest oznaczone do ścięcia, jeszcze, jeszcze...
Ale nie wiemy, czy to będzie straż ścinała, czy Paramet, czy, czy Stawiarski, no tego nikt nie wie, tak?
Ale my nie wiemy, czy to ty będziesz robił, czy my. Bo on powiedział, że, że jako straż jest skończona robota już. Jako straż jest skończona. Tu, od nas.
No i pieniądze są na koncie.
Ale no jak na koncie?
No będziesz miał teraz dostęp do konta, sprawdzisz sobie wyciąg.
No ale jak... Podnośnik chodził ile chciał, te cała kwota...
Nie ile chciał.
Ale zaraz, zaraz.
Każdy... Ale poczekaj, teraz każdy wyjazd podnośnika związany z usługą jest wpisany w książce. Od kiedy wyjechał do kiedy, mało tego, zgłaszany jest do Iławy na punkt.
No to tam...
I według, według y, tych kosztów, jakie nas obowiązują, koszty są podliczone i jest...
To dlaczego nas oszukałeś?
To oszukałeś
Mnie jako wiceprezesa, mnie oszukałeś, bo zarzekłeś się, że pieniądze w pełni
Dlaczego się czujecie?
Wszystkie na straży.
były. To trzeba było powiedzieć. Tysiąc złotych dostanie straż, bo ja to wziąłem na swoją firmę, ja wygrałem przetarg, nie ma problemu. Wynajmij podnośnik, nie wiem, czy to ze straży, czy z gminy, jeżeli burmistrz wyrazi taką wolę, czy zarząd by wyraził, ale nie wpłynęło do zarządu ani zapotrzebowanie z firmy skańskiej, ani ty nic nie powiedziałeś, że będziesz robił to prywatnie.
U burmistrza podania nie było, co zawsze było mówione o, o,
No ja akurat z tego, z tego się nie muszę tłumaczyć.
No ale Mariusz, moim zdaniem musisz, jeżeli zarzekasz się, że pieniądze w pełni przechodzą, to są duże pieniądze, to jest osiem tysięcy.
o podnośnik.
Znaczy to miało być zdecydowanie większe pieniądze niż jakiekolwiek były.
No to jeszcze więcej ty byś zarobił, nie straż moim zdaniem. Dziękuję.
No, skoro tak to uważam.
No Mariusz, no to, to są dowody, no to co ty na tysiąc złotych przelałeś, jakie tysiąc złotych dla nas?
No ale to nie mam, no.
Przecież my z tego musimy prowadzić do gminy za paliwo jeszcze teraz, taki za amortyzację auta. To ile straż zarobiła?
Ale to już ktoś inny mógł też to robić przecież, tak?
Ale to są wliczone w koszty chyba godziny wynajmu podnośnika, tak?
No ale to inna rozmowa, bo o to chodzi tu przecież.
My, ja, ma, ja mam wiadomość, że ponad trzysta złotych miało być za drzewo.
Wszystko na straży miało.
Ty mi nie mówiłeś, że za całą operację trzy tysiące, tysiąc złotych, tylko że za drzewo.
Czyli rozumiem, że było ściętych...
Tak, tylko że ta rozmowa była, zanim weszła y, firma e Eko.
Ale straż ścinała, Mariusz. Samo, samochód strażacki to ścinał, potwierdzi to Zenek Paprocki, potwierdzą to inni ludzie.
I sprzęt strażacki,
I ścinali to strażacy.
Tak, dokładnie.
strażacy.
I za to są, i, i za to są pieniądze.
No to proszę, no to proszę bardzo, to trzeba było wynająć podnośnik, wynająć operatora, ubrać się w prywatne ciuchy i robić, robić ten, no prowadzić dziesięć godzin, pracować na podnośniku, sto dwadzieścia złotych godzin. No tak wychodzi.
No i tak jest przelane. No nie.
Ale na sprzęcie strażackim.
Na, na strażacki. A reszta co?
No Mariusz, no, no sorry.
A reszta co? A z jakiej racji reszta na twoje konto poszła?
Nie, no bo słuchaj, no ja, ja się czuję oszukany i mogę ci, mówię ci to uczciwie, bo ty zarzekałeś się, że pieniądze wpłyną.
Że temat już bardzo wyczerpany i czas miejsca teraz na gabinecie. Bardzo przedłużamy zebranie.
Ty mnie jako członka zarządu i wiceprezesa, co nie miałem nic do powiedzenia. Bo co innego się mówiło, co innego się robiło. Dlatego dzisiaj przebieg taki, tej całej historii tak się Mariusz zrobił, no niestety. Nikt, nikt, nikt tego nie chciał.
Dobrze, jest tak. Y,
I tak samo z Serwotką. Od, od, odnieś się do tego, co pan Serwotko powiedział. Pan Serwotko powiedział, że na prośbę pana Mariusza z jednego pikniku ma być przelane, pokryć koszty dnia, e, dnia dziecka dla...
jeszcze pewnie grupy mojej córki.
Tak, dyrektorka przedszkola tak potwierdziła, tak, tak. Tam gdzie chodził
Mariusz, to czy to jest
Znaczy ja...
i
twoja córka, czy nie, to ja już nie będę wnikał, ale nie, nie, padła, nie, nie padł taki wniosek na zarządzie.
Ale jest potwierdzone.
Słuchajcie, może zrobimy dobry gest, zasponsorujemy przedszkole, ile tam z jednego pikniku, co to dla nas tysiąc złotych, nie ma problemu. Ci ludzie by ci pojechali, ja nie byłem w tym roku akurat na żadnym pikniku, w tamtym roku, bo nie, miałem, nie pozwalał mi na to czas. Ale ci ludzie, którzy tam jeździli, też zostali oszukani. Bo myśmy nie wiedzieli, my jako jednostka nie wiedzieliśmy, że tam idą pieniądze.
Całe przedszkole. I ci, co ludzie jeździli. I ci, co ludzie jeździli na piknik.
Bo my nie jesteśmy instytucją charytatywną, żeby nas, żebyśmy my kogoś wspierali, no nie wiem, no.
Lepiej wycieczkę strażakom zrobić niż...
No miałeś dwa razy kręgle, to co, cię ręce nie bolą?
Proszę?
Od kręgli cię ręce nie bolą?
Dobrze, panowie. Druhowie, było pytanie, była odpowiedź, tak? To dziękuję.
No to nie jest odpowiedź.
No ja się czuję rozliczony, no.
Mariusz, ale Mariusz, będziemy tą
Takie rozliczenie.
Marcin, myślę, że wystarczy, naprawdę bardzo dużo dostaliśmy.
piłeczkę, ja się tu ja, ja...
Myślę, że teraz już przejdziemy do wypowiedzenia się gości zaproszonych, bo mieliśmy drugie zebranie, jeszcze będziemy mieli czas. Czy chyba...
No ale czas dyskusji, nie wiem, chyba nie jest ograniczony, powinniśmy, powinniśmy to
No ale, ale zaraz, no tak nie można to zostawić.
To proszę, Zbyszek, powiedz, powiedz Zbyszek.
dyskutować, mamy jeszcze, jeszcze jeden temat do poruszenia.
Musimy podjąć decyzję dzisiaj. Jeżeli nie dzisiaj, to w przyszłym czasie. Ja byłem skarbnikiem przez trzy kadencje. Zabrakło mi pieniędzy, ja dokładałem ze swojej kasy. Ale tu dzisiaj co słyszę, że pieniądze wpłynęły na konto prywatne i do tej pory ja jeszcze nie wiem, nie jest to wyjaśnione, jak to się stało, że na konto prywatne mogą na twoją firmę wpływać pieniądze. Czegoś tu nie rozumiem. To jest sprawa śmierdząca.
No to, to trzeba wyjaśnić, nie?
Nie no, prowadzę działalność gospodarczą.
To trzeba...
Dla mnie jest to sprawa śmierdząca. Jeżeli to była kasa dla straży, to wpływa na kasę dla straży, a nie dla ciebie na konto.
Ale cały... I cały czas może straż to bierze.
To jest naprawdę tutaj jest kwestia bardzo, bardzo ważna.
Dobrze, to, to, to będzie wyjaśnione.
I ja bym chciał to, ja się osobiście zobowiązuję zarząd, teraz obecny zarząd w przyszłości wyjaśnienia, jak ta sprawa się dalej potoczy.
A przedszkole tak samo. A przedszkole jak? osiemset złotych poszło na grupę.
Dobrze.
Przecież jak ja byłem...
Ja bym też chciał, żeby mi na konto ktoś
Ja,
Ale
pieniądze wpłacił.
jeżeli ja...
z wszystkich moich usług, czy tylko z tej jednej, bo...